Hej, jak się pewnie spodziewacie, będę mówił o tenerce. Jestem posiadaczem trampka i moje odczucia, to cała opinia o tenerce, którą zebrałem po dniu testowania, jest właśnie porównaniem tego, jak się jeździ trampkiem 600 w terenie, a tenerką. Powiem wam, że jest spora różnica i to taka, czuć to, że trampek to jest parę epok za tenerką. Chciałem wam powiedzieć, jaka jest różnica między jazdą tenerką a trampkiem w terenie. Mimo że masa jest podobna, na tenerce to tej nie czuć masy. W trampku jak tam nam gdzieś koło wpadnie, gdzieś zarzuci jakaś kolejna czy coś, to od razu to jest walka z tą masą. Mimo że początkowo wydawało mi się, że to jest rzecz normalna, tak się jeździ w offie, no motocykl swoje musi ważyć. A się okazało, że nie. Że tutaj no, nie walczy z masą motocykla, tylko z własną pozycją. Więc naprawdę jazda w terenie to jest coś pięknego. Zdarzało mi się parę razy już kogoś spotkać na tenerce i widzę motocykl, który mi się strasznie podoba, który chcę kupić, no to od razu podchodzę, mówię, no siema, siema, fajny motocykl, chcę taki kupić. No i parę razy dali mi usiąść na nim i kurde było takie, że ogólnie mam wysokość jakieś 1,80 m parę. Na trampku jak se siądę, to pełną stopą dosięgam do ziemi, jest wszystko spoko. Tutaj to jest takie, no, pięty mam lekko oderwane. No i się bałem, że w terenie, no to będzie mi ciężko, no bo no jednak czasami trzeba podeprzeć się nogą. No i w trampku jak podpieramy się nogą w takich sytuacjach, kiedy nam właśnie motocykl się za bardzo przechyli, coś tego typu, no to ciężko jest go wyprostować. Tutaj trzeba dużej siły mieć w nogach, żeby to wszystko sprawnie poszło, to jest męczące. Tutaj nie. Tutaj nie walczy się z tą masą, to jest coś pięknego.
Trampek jest taki maślany. Ogólnie wprowadzi go się fajnie, z boku na bok się bardzo leciutko przerzuca, ale żeby tam przyspieszyć czy coś, no to trzeba jednak go bardziej poprosić. Tenerka jest wyrywna, no. Też tam sprzęgło bardzo precyzyjnie działa. Jak mam inny motocykl VFR VTEC, pracę sprzęgłem porównam właśnie do tego motocykla, że w tenerce te sprzęgło jest takie bardzo precyzyjne. W sumie one w terenie jest pożądane. Na początku mi się wydawało, że jednak takie mało precyzyjne sprzęgło będzie lepsze w terenie, no bo będzie lepiej jakieś takie wyczuwalne, dozowalne, ale jednak nie. Jednak jak chcemy ruszyć, nie wiem, zarzucić tyłkiem czy coś, to fajnie, żeby te sprzęgło jednak było takie ostre. W trampku czuć, że on na tym piachu się mocno zakopuje i w tych momentach, kiedy tam gdzieś te koło przednie się zakopie lub weźmie jakiś ucisk na błocie, to mamy wtedy walkę z motocyklem, co na tenerce o dziwo tego nie ma lub też jest to tak skonstruowane, że ta tenerka to sama nas z tych kłopotów wyciąga, no bo takie właśnie miałem odczucie, że jak mi te przednie koło zaczęło się kopać gdzieś w piasku na podjeździe, to miałem takie odczucie, że kurde, coś ten motocykl mi prowadzi. Gdzie w trampku jednak muszę mieć ten wysiłek, żeby wyprowadzić go na prostą. Ale kurde, jestem zdziwiony, tak tym się kurde przyjemnie jeździ. No ja kupuję.
Ale dlaczego?
No właśnie nie wiem, zresztą kurde, gorsze oponki ma do offu, a kurde się tym przyjemnie jeździ.
To jest taki...
Przecież kurde to jest takie łatwe do opanowania, mimo że to jest kurde wyżej siedzę. Motocykl kurde mam od paru godzin.
A ile on waży?
No tyle samo co trampek. No ale mimo to, no kurde, było takie, że no nie, tak jakby sam, tak gdzie z trampkiem musiał walczyć, żeby kurde się nie wyjebał. Tak tutaj, tak jakby kurde sam się prostował, jechał tam gdzie chce.
No to jest niesamowite. Ten motocykl jest naprawdę spoko w terenie. Co do jakiejś jazdy dalszych, to tutaj się za bardzo nie wypowiem. Wczoraj cały dzień lało. Przemokły mi wszystkie rzeczy. Rękawice też mi się rozpadły od tej wody. Buty też są jeszcze trochę wilgotne w środku, bo mi ze spodni ponaciekało. No i pogoda nie była dobra do przemierzania jakichś dłuższych odległości motorkiem. No ale ma więcej mocy, <laughs> jest bardziej zrywny. Gdzieś na trasie, jak chcemy kogoś wyprzedzać, to wyprzedzamy. Nie myślimy, nie, czy trampek się rozpędzi przy tej prędkości tam powyżej 100 na godzinę, czy da radę jeszcze coś tam się rozpędzi, żeby coś wyprzedzić. No tutaj to jest... No, to jak chcesz, to wyprzedzasz. Jakbym miał zrezygnować z trampka, to prawdopodobnie by trochę brakowało do tego takiego chilloutowego jeżdżenia, bo w mieście ona jest chilloutowe. Tenerka jednak jest taka wyrywna, ostrzejsza. I w terenie to jest, daje to dużo przyjemności, ale takiego chilloutu w jeździe przez miasto, w jakiejś serpentyny, coś tego typu, by mi jednak możliwe, że będzie mi brakować trampka, ale jednak ta prędkość w granicach 110-120, no to jest trochę no wada i to taka konkretna wada, jeśli chodzi o jazdę w dalsze tereny. No ale daje radę, no.
Trampkiem też można w teren. Sobie myślę, że ten cały sekret tenerki to chyba jest ten środek ciężkości przełożony bardziej na tył. W trampku jest chyba za dużo na przodzie tej wagi i może to jest ten cały sekret tej tenerki, że mimo tej samej wagi w terenie nie czuć jej. Z takich innych ciekawostek to jeśli ktoś kojarzy Ścigacza i Barego, to on właśnie tutaj nagrywał materiał o tenerce. Niestety od tamtej pory się trochę tutaj pozmieniało. Mniej więcej tam były najfajniejsze tereny do jazdy, przynajmniej dla mnie, bo było dużo takich szerokich torów, gdzie można było cięższym motocyklem się pobawić. Też tam była taka piaszczysta arena, która niestety została zamknięta pod zalesianie. W sumie to tyle. Ogólnie to motocykl jest naprawdę super i kupuję. Jedź! Kurwa. Nie jest dobrze.
No. Teraz trzeba podjechać.
Tak.